Witajcie na stacji Biblioteka. W dniu urodzin Hansa Christiana Andersena zapraszamy do posłuchania i obejrzenia bajki o królu Drozdobrodym. Jako ilustrację posłużą nam slajdy, które odtworzymy na rzutniku. Spójrzcie, tak wyglądał pradziadek kina domowego. Gasimy więc światło i zaczynamy.
Pewien król miał córkę piękną ponad wszystko, ale tak dumną i pyszną, że nie chciała przyjąć żadnego z zalotników. Odtrącała jednego po drugim, drwiąc z nich przy tym bez litości. Pewnego razu urządził król wielki bal i zaprosił nań wszystkich młodzieńców z pobliża i z oddali. Ustawiono ich rzędem wedle stanu i urodzenia. Więc naprzód szli królowie, potem arcyksiążęta, dalej książęta, hrabiowie, a wreszcie zwykła szlachta. Poprowadzono księżniczkę wzdłuż szeregu zalotników, ale dumna dziewczyna każdemu potrafiła przylepić jakąś łatkę. Ten był za gruby, zawołała.
Beczka.
Inny za wysoki,
Długi jak drut, a głupi jak but.
trzeci za niski,
Mały i gruby jak palec.
czwarty za blady,
Blady jak śmierć.
piąty zbyt czerwony, szósty zgarbiony.
Grzebień koguci. Pochyłe drzewo.
W ten sposób w każdym znalazła jakąś wadę, ale szczególnie wyśmiewała pewnego dobrego króla, który stał na początku szeregu. Miał on nieco krzywy podbródek, a królewna zawołała
Zupełnie jak dziób drozda.
i nazwała go królem Drozdobrodym. Atoli stary król, ujrzawszy, co się dzieje, popadł w srogi gniew i poprzysiągł, że odda córkę pierwszemu żebrakowi, który przyjdzie do zamku. W parę dni później pod oknem królewskim rozległ się śpiew wędrownego grajka, proszącego o jałmużnę. Gdy to król usłyszał, zawołał.
Przyprowadźcie go do mnie.
Grajek wszedł w swych nędznych łachmanach do komnaty, zagrał królowi i królewnie piękną pieśń i gdy skończył, poprosił o wsparcie. Król zaś rzekł.
Twój śpiew spodobał mi się tak bardzo, że oddam ci córkę swoją za żonę.
Przeraziła się królewna, ale król rzekł.
Poprzysiągłem, że oddam cię pierwszemu lepszemu żebrakowi, a teraz dotrzymam przysięgi.
Nie pomogły łzy i prośby. Zawołano księdza, który natychmiast dokonał obrzędu zaślubin. Gdy się to stało, rzekł król.
Nie wypada, aby żona żebraka przebywała w moim zamku. Idź precz ze swoim mężem.
Żebrak ujął zapłakaną królewnę za rękę i uprowadził ją.
A gdy przechodzili przez wielki las, zapytała królewna.
Czyje to są lasy? Czyje piękne lasy?
To Drozdobrodego króla, gdybyś wzięła go za męża, byłabyś je miała.
O ja nieszczęśliwa, czemum go nie chciała?
Kiedy zaś przechodzili przez piękną łąkę, zapytała królewna.
Czyja to jest łąka? Czyja piękna łąka?
To Drozdobrodego króla, gdybyś wzięła go za męża, byłabyś je miała.
Ach, ja nieszczęśliwa, czemum go nie chciała?
A gdy przez miasto wielkie przechodzili, zapytała królewna.
A czyje to miasto? Czyje wielkie miasto?
To Drozdobrodego króla, gdybyś wzięła go za męża, byłabyś je miała.
Och, ja nieszczęśliwa, czemum go nie chciała?
A cóż to takiego?
Zawołał grajek.
Wcale mi się to nie podoba, że ciągle myślisz o innym mężczyźnie. Czyż ja nie jestem dość dobry dla ciebie?
Przybyli wreszcie przed maleńki domek, a królewna spytała.
Ach, cóż to za chatka maleńka? Ach, czyja to biedna chateńka?
Grajek zaś odparł.
To jest nasz dom, gdzie razem będziemy mieszkali.
Królewna musiała się schylić, chcąc wejść przez niskie drzwi. Rozejrzała się po izdebce i zapytała.
A gdzież jest służba?
Służba?
Zapytał żebrak.
Sama musisz sobie i mnie usługiwać. Rozpal natychmiast ogień, wstaw wodę i ugotuj mi obiad. Jestem bardzo zmęczony.
Ale królewna nie umiała ani ognia rozpalić, ani gotować i żebrak musiał jej dopomóc. Kiedy spożyli skromny posiłek, położyli się spać, ale już o świcie żebrak kazał królewnie wstać i uprzątnąć izbę. Przeżyli tak kilka dni, spożywając zapasy, które były w domu. Pewnego dnia rzekł żebrak.
Żono, tak dłużej być nie może. Zjadamy zapasy, a nie zarabiamy nic. Od dzisiaj będziesz plotła koszyki.
Przyniósł jej witek wierzbowych, ale królewna nie potrafiła pleść delikatnymi dłońmi.
Widzę, że nic z tego nie będzie.
Rzekł mąż.
Będziesz więc przędła, może to lepiej potrafisz.
Ale twarda nitka pocięła palce królewny i żebrak rzekł.
Widzisz sama, że nie nadajesz się do żadnej roboty. Kiepski interes zrobiłem na tobie. Spróbujmy więc czego innego. Kupię dziś garnków i rozmaitych naczyń, a ty pójdziesz na rynek i będziesz je sprzedawać.
Ach, co to będzie za wstyd, gdy ludzie z królestwa mego ojca przyjdą na rynek i zobaczą mnie tam.
Pomyślała królewna. Ale nic nie pomogło. Musiała być posłuszna, jeśli nie chciała umrzeć z głodu. Za pierwszym razem poszło dobrze. Ludziom podobała się piękna kupcowa i chętnie kupowali garnki, płacąc wysoką cenę, a niektórzy nawet dawali jej pieniądze, a garnki pozostawiali.
Przez kilka dni żyli teraz oboje z tego zarobku. Potem żebrak zakupił nowe garnki. Królewna siadła z nimi na rogu rynku i ustawiła je wokół siebie. Wtem nadjechał pijany huzar i po chwili kopyta jego rumaka potrzaskały garnki na tysiące kawałków. Wielka była rozpacz królewny. Zalewając się łzami, pobiegła do męża i opowiedziała mu, co się stało.
Któż siada z garnkami na rogu rynku?
Rzekł żebrak.
Przestań płakać. Widzę, że nie nadajesz się do porządnej pracy. Poszedłem dzisiaj do zamku naszego króla i zapytałem, czy niepotrzebna im pomywaczka. Obiecano mi, że zostaniesz przyjęta. W zamian za pracę dostaniesz jedzenie.
I oto królewna została pomywaczką. Musiała słuchać we wszystkim starszego kucharza i wykonywać najcięższą robotę. W obydwu kieszeniach umocowała sobie garnuszki, do których wlewała resztki obiadu. Tym się żywili oboje, gdy wracała do domu. Pewnego razu w zamku królewskim miano obchodzić wesele najstarszego królewicza. Biedna królewna stanęła pod drzwiami sali balowej, aby się przyjrzeć zabawie. Kiedy zapalono światła, a do sali wchodzić poczęli piękni panowie, jeden strojniejszy od drugiego, pomyślała królewna ze łzami o swoim losie, przeklinając pychę i dumę, które wtrąciły ją w nędzę i poniżenie. Lokaje rzucali jej czasem okruchy wspaniałych dań, jakie wnoszono na salę, a ona kładła wszystko do swoich garnuszków. Wtem wszedł królewicz, ubrany był w jedwabie i atłasy. Wokół szyi miał złoty łańcuch. Kiedy ujrzał stojącą w drzwiach piękną kobietę, chwycił ją za rękę i chciał z nią tańczyć. Ona jednak opierała się ze wszystkich sił, gdyż poznała króla Drozdobrodego, którego wyśmiewała i odepchnęła. Ale nic nie pomogło. Wciągnięto ją na salę, lecz podczas szamotania wypadły garnuszki umocowane w kieszeniach, a zupa polała się na podłogę. Kiedy to goście ujrzeli, rozległy się śmiechy i drwiny, a biedna królewna chciała się zapaść pod ziemię. Rzuciła się ku drzwiom, aby uciec z sali, ale na schodach dogonił ją ktoś i poprowadził z powrotem. Jakież było przerażenie królewny, gdy znów poznała króla Drozdobrodego. On jednak rzekł serdecznie.
Nie obawiaj się. Ja i ów żebrak, z którym mieszkałaś w ubogiej chatce, jesteśmy jedną osobą. Dla twego dobra przebrałem się za wędrownego grajka. Ja też byłem owym huzarem, co ci potłukł garnki. Wszystko robiłem po to, aby złamać twoją dumę i ukarać cię za pychę, przez którą mnie wyszydziłaś.
Rozpłakała się królewna i rzekła.
Wielka jest moja wina, niegodna jestem być twoją żoną.
Ale król rzekł.
Pociesz się, złe dni minęły. Teraz święcić będziemy nasze wesele.
Wówczas zjawiły się pokojowe, które odziały królewnę w przepiękne szaty, a do sali wszedł ojciec jej wraz z całym dworem, życząc jej szczęścia w małżeństwie z królem Drozdobrodym. Dopiero teraz rozpoczęła się prawdziwa uczta. Szkoda, że ty i ja nie mogliśmy być na niej.